Siema, siema, sklep Fortnite dnia 6 marca, Axo na fali, nowy skinek, fajny, tani, za 800 V-Bucks. Tak się prezentuje. Do tego emotka, a tylko nie mam dźwięków z gry, już włączam, przepraszam. Musicie wybaczyć. Jedziesz, jedziesz, dezorientacja. Kill of Kruka, pani Kruczyca, pan Kruk, Kso. Burgerek, pani Burgerek, latający talerz i musztarda. Poskramacz mas i masarni, chwała pomidorowi. Banan. Taki skinek, taki, Arcane, poza typu T, zajęty, aż bekniesz, Chrono, Jatang, Samum, 360, Kong, Mecha Godzilla, Topór Konga, malowanie, kolejne, Kill Off, emotka, Nissan, dopalacz, Ellen, Xenomorph, jego lotnia, Kill Off, grunt to rozrywka, opancerzony Batman, egzolotnia, topór, emotka, taka, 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 taka oraz ta, lotnia, kill off i skinek, ultraboosty, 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 Adizero, Jordany piątki, Nike, Jordany 35, Jordany trójki, Dunki, Jordany trójki, Air Force'y, Jordany czwórki. To nikogo nie interesuje. Emotka, kolejna, kill off, kill off, malowanie, plecak, plecak, samochód rewolwer, samochód Puma, koła, koła, dopalacz, dopalacz, koła, koła, Hatsune Miku dalej w sklepie, emotka, emotka, mikrofon, perkusja, światło Miku, to nikogo nie interesuje, plecki, głębokie wgrzmienie, bas, kolejny oraz kolejny. No i z pakietów nic nowego. Dzięki za dzisiejszy odcinek, zostaw łapkę, zostaw suba, pamiętaj o kodziku w sklepie Snajper_Fort_Ty, bo to bardzo wspiera. Dzięki, pa, cześć.